Witajcie. Dzisiaj pogawędzimy o anemii, niedokrwistości. Przypominam, bo muszę, że nie jestem lekarzem, tylko stara gawędziarka, a my ufamy lekarzom i politykom. No więc przystąpmy do gawędy. Przyczyną większości, ogromnej większości anemii są nieszczelne jelita. Co to są nieszczelne jelita? To są dziury w jelitach. Dziury w jelitach, jelita są w stanie zapalnym, przez te jelita wszystko przelatuje w nasze ciało, czyli tam, gdzie nie powinno, nie dostaje się do krwi, tylko leci gdzie chce. Nie tylko te dobre rzeczy, ale też te złe, toksyny. Są choroby typu choroby Leśniakowskiego Crohna, wrzodziejące zapalenie jelit, żołądka. Wszystkie one mogą powodować utratę krwi. Czyli zobaczcie, jeśli przez te jelita przelatuje nam witamina B12, żelazo, kwas foliowy, to ta krew nie ma z czego się wytworzyć. Po prostu mamy worek z dziurą na dole, worek bez dna i co robią fachowcy? Fachowcy przepisują pacjentowi żelazo. Nawet mam nadal koleżankę w pracy, młoda dziewczyna, 19 lat, ciągle blada, ciągle trzęsąca. Mówi, byłam u lekarza, anemię mam. Mówię, no i co? Co ci tam przepisał? No żelazo mi przepisał. Pytam się po 2-3 miesiącach, no i jak tam to? Bo z dziewczyną nic się nie poprawia, nadal łazi jak cień. Jak tam te wyniki krwi? No w sumie bez zmian. Ale ja nie robię nikomu wykładów, jak mnie o to nie prosi. Mówię tylko wam, że w przypadku dziurawych jelit, czy tych chorób, które wymieniłam, branie żelaza to jest tak, jakbyśmy mieli wiadro wody z dziurą na dnie wiadra i od góry będziemy wlewać, a dołem będzie wylewać. Może na momencik, jak będziemy wlewać, podwyższy się, ale i tak zaraz wszystko wyjdzie. To jest leczenie u fachowców. Co jeszcze może być przyczyną anemii? Mogą to być, kochani, nasze znane hemoroidy. Hemoroidy i związane z tym krwawienie.
Co zrobić w przypadku hemoroidów? Tu ważne jest tak zwane miękkie wypróżnienie. Hemoroidy oczywiście można potraktować u lekarza, tam zamykając i tak dalej, operacyjnie. Można też najpierw zobaczyć, czy ta nasza pospolita babka jajowata, zmielone nasiona babki jajowatej, bierzemy rano, porządna szklana wody ciepłej, dwie łyżeczki babki jajowatej, wypijamy codziennie, do końca życia. To jest czysty błonnik. On powoduje zmiękczenie mas jelitowych i mamy piękną, miękką kupę. A do tego jeszcze zapewniamy sobie, swoim jelitom zdrowie przez ten błonnik. Więc to polecam jako krok pierwszy, jeśli ktoś zmaga się z hemoroidami. A co zrobić w przypadku nieszczelnych jelit, tudzież tych wszystkich innych chorób? Ale zacznijmy od nieszczelnych jelit. Tu pomaga tylko i wyłącznie dieta niskowęglowodanowa. Tylko i wyłącznie. Czyli odstawiamy cukier, mąkę i tak dalej, wszystko co zapalne. Jemy mięso, jajka, ryby, warzywa, niektóre owoce. Robimy suplementację tradycyjną, czyli D3 plus K2 i magnez. W przypadku tych dziurawych jelit można jeszcze kwasy omega-3 z alg. Jak ktoś nie chce takiego wynalazku, to niech pije zmielone siemię lniane szklaneczkę dziennie. Dobrze. Czy wszystko powiedziałam? Patrzę w moje notatki. Jeśli kogoś interesuje na przykład leczenie, gawenda o chorobie Leśniakowskiego Crohna i o leczeniu, to napiszcie w komentarzu. Zrobię film.